Kluczbork ROW Rybnik, wynik 0-1, bramka Mateusz Bodzioch, minuta 51. Przedstawiam trenerów obydwu zespołów, pan Marcin Praseł, ROW Rybnik, pan Andrzej Konwiński, MKS Kluczbork.
Dzień dobry.
I poproszę o refleksję trenerów obydwu zespołów, zaczynając oczywiście od trenera gości, pan Marcin Praseł.
Ja myślę, że dzisiejszy mecz przy tak dwóch wyrównanych poziomem drużynach właśnie stałe fragmenty gdzieś tam decydują. Myśmy właśnie z tego stałego fragmentu gry tą bramkę strzelili. No na pewno powinniśmy w końcówce ten mecz gdzieś tam zakończyć już bez tej stresu do 94 minuty. Myślę, że dzisiaj też bardzo ważna była nasza gra w defensywie, bo organizacja gry była bardzo dobra. Przeciwnik miał mało tych sytuacji, faktycznie bardzo mało. No, najgroźniejszą tośmy gdzieś tam myśmy sami stworzyli, także no cieszy dzisiaj na pewno ten punkt wywieziony z ciężkiego terenu. Dziękuję.
Trzy punkty.
Trzy, przepraszam. Bramka, o bramce myślałem.
Dziękuję bardzo, pan trener Andrzej Konwiński.
No w zasadzie można powiedzieć, że to był taki mecz do samego końca bardzo zacięty. Próbowaliśmy odrobić straty. Po stracie gola, trener powiedział, stały fragment zadecydował o tym, kto wygra, bo w zasadzie można powiedzieć, że do 90. minuty czy do 92. nawet ROW nie stworzył sytuacji bramkowych, w której mógłby prowadzić. My mieliśmy takie sytuacje co najmniej dwie w pierwszej połowie. Jakub Grzegorzewski, świetnie zachował się bramkarz Rybnika, który, można powiedzieć, intuicyjnie tą piłkę wybił po strzale z bliskiej odległości. W drugiej połowie również po rzucie wolnym no nie zrobiliśmy tego, co powinniśmy do końca zrobić, czyli umieścić piłkę w siatce. Ja uważam, że również należy nam się rzut karny. Oglądałem to już na zapisie wideo, tam była ręka. Uważam, że no z tej sytuacji to chyba lepiej sędzia, lepszej sytuacji do podyktowania rzutu karnego za zagranie ręką nie może sędzia mieć. Natomiast nie wiem, dlaczego tutaj arbiter się wstrzymał. Natomiast, no cóż powiedzieć, straciliśmy w takich okolicznościach kolejne punkty. Tydzień temu po rzucie karnym należało wygrać mecz, zdobyć 3 punkty. Dzisiaj na pewno z Rybnikiem powinniśmy zremisować, a nie przegrać 1-0 i wydaje mi się, że wtedy moglibyśmy w jakiś sposób być zadowoleni. Teraz absolutnie nie jesteśmy. Myślę, że to Rybnik się cieszy. Natomiast my jesteśmy dalej tam, gdzie jesteśmy, w samym czubie tabeli. Jedziemy, myślimy o kolejnym meczu. Na pewno takie spotkanie mojego zespołu w żaden sposób nie zdeprymuje. Nie wpłynie to w żaden sposób mentalnie gorzej na zawodników, wręcz myślę odwrotnie. Ta złość sportowa każe nam po prostu zdobyć 3 punkty w kolejnym meczu wyjazdowym.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania do trenerów obydwu drużyn?
Ja mam pytanie, Mateusz Radziłko, Rybnik.com.pl. Chciałem zapytać, jak wygląda sytuacja z Bodziochem? Co to tam dokładnie mu się stało i ewentualnie na ile jest groźny?
Pojechał do szpitala, będziemy wiedzieli po.
Bo nos miał złamany, tak powiedział.
No, zobaczymy. Myślę, że tak, ale tak jak mówię, co tam się stało, to trzeba prześwietlenie, myślę, zrobić, żeby wiedzieć, co się stało.
Widzę, że nie ma pytań. Dziękuję bardzo obydwu trenerom.